Praktyka jogi zaczyna się w momencie, kiedy zwijasz matę. Co ty o tym sądzisz?
Mm. To jest bardzo prawdziwe, bo tak naprawdę ja często jak ludzie mnie pytają o to, co joga mi dała, albo jak w ogóle ta joga się w moim życiu manifestuje, to często właśnie to powtarzam, że tak naprawdę to, że ja jestem na macie, to jest jedna setna, może dziesiąta tej mojej praktyki jogi. I tak na dobrą sprawę ta joga w moim życiu jest cały czas, bo ona pokazuje mi, jak kontaktować się ze swoim ciałem. Ona jest także wtedy ze mną, kiedy ja dokonuję jakichś świadomych wyborów, dajmy na to żywieniowych. Ona mi też pomaga wchodzić w zdrowe relacje ze sobą, jak i z innymi ludźmi. Ta praktyka prawdziwa, taka głęboka jogi zaczyna się wtedy, kiedy my z tej maty schodzimy, no bo kiedy my jesteśmy na macie, wykonujemy sobie te wszystkie pozycje, jest nam dobrze, ktoś nas prowadzi.
Mm.
No ale co się dzieje później? Ja miałam taki okres w życiu, kiedy praktyka po prostu, no odpływałam, błogość totalna. No i schodzę z maty i pierwszy mail, pierwsza jakaś wiadomość, pierwszy telefon, pierwsze wyjście i już po prostu, wiesz, nabuzowana jestem. No i, no i gdzie ta praktyka jogi, nie?
Mm.